Siema, siema, witam was w nowym odcinku Fallout Shelter. Jesteśmy już dosłownie trzy sekundy po tym, jak skończyłem e, ostatni odcinek. Nic tutaj nie nagrywałem poza kamerą, więc... Znaczy nic nie grałem poza kamerą, o tak. E, zaczniemy od najgorszego, czyli raszowanie wody i oczywiście jest failed. Dzięki gro. Jakby ktoś oglądał e, od dzisiaj dopiero tą serię, albo nie wiem, nie oglądał jakichś ostatnich odcinków, to ta gra po prostu mnie troluje. Mam ciągły problem z wodą i jak próbuję coś zrobić z tą wodą yy, w tym kierunku, żeby rozwiązać ten problem, o nie, to zaczynają lepsi przeciwnicy wychodzić. Fucking shit. To gra po prostu za każdym razem mi podkłada kłody, nie? Pod nogi. Za każdym razem. Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, trzeba ten tutaj prąd jeszcze ogarnąć. Gdzie jest Duduś? Tu jest Duduś. Duduś musi się przydać tam rozwalić te krety, czy co to są. Kretoszczury, czy coś takiego to się nazywało, tak mi się wydaje. Dobra, ludzie umierają zaraz. Fajnie. A tu jakaś pani sobie wyszła. Czy tu mam full ekipę? Tu mam full ekipę, ale tu był jakiś typ, który nie miał w ogóle siły. Draker. Ten, Zakary. Zakary miał robić dzieci, idź tam. Oho. No i się zaczęło. Będzie jeszcze gorzej teraz z tą wodą niż było. Nie wiem, czy w ogóle to jest od, do odratowania. Może już jestem w tak czarnej dupie, że to już się po prostu nic nie da zrobić z tym. Możecie zabić te głupie krety, naprawdę. To są tylko jakieś, kurde, to już to wygląda jak, kurde, chomik większy. Okej, fantastycznie. Power Station, dobra, to jest miejsce dla Dudusia, Duduś wraca. A nie, Duduś ma mało siły. Czego Duduś ma dużo? Inteligencji. Hmm, no dobra, nie no, idź tu, bo tu jest wolne miejsce. E, tutaj jeszcze ożywimy tą panią. I nie mamy w ogóle kasy. Może dzieciaki coś by podrosły, to by też trochę ułatwiło. No nie, to te, też lipa. No, tu jest jakaś pani, która nic nie robi. Czemu ona nic nie robi? Czemu tu jest jakaś pani? Lori. Um, Okej, one chyba uciekły stąd, jak te karaluchy przyszły, nie wiadomo dlaczego. Ale ja tu wysłałem typa, który miał się tutaj bratać z jakąś nową koleżanką. Gdzie on jest w ogóle? Tu też nie ma prądu, tu nie ma prądu. Ja pierdzielę. Tylko z jedzeniem dobrze stoimy. Ale ja nawet nie jestem w stanie ani przekierować tych ludzi gdzieś indziej. Maksiu tu jest jeszcze, też się obija. Czemu się obijasz, Maksiu? No tu jest ktoś. Ten typ, co miał iść tam, który to był? Zakary. Ty miałeś iść tu. A Maksiu miał iść tu. O, tak.
Dobra, możemy zraszować. Nie, dobra, nie będziemy raszować prądu, bo on zaraz będzie. Nie wiem, ile mi to da, czy to wystarczy, czy to załatwi sprawę. Pewnie nie. Prawie. No to raszujemy. I teraz oczywiście rush się nie uda, bo potrzebuję, żeby się udał dokładnie. Dobra, tutaj przynajmniej większość ludzi ma broń. Więc to powinno pójść szybko. Gorzej z tym, że znowu ktoś zginie. Maksiu teraz zginie. Czy możecie jakąś apteczkę wyprodukować? Ludzie, apteczki by się przydały. Kojarzycie? Tutaj macie takie zadanko. Stimpaki konkretnie to się tutaj nazywa. Dobra, ale tutaj z tymi kretoszczurami już sobie chłopaki lepiej radzą. Sorry, Maksiu. Będziesz e, musiał trochę pozostać martwy, bo nie mam kasy, żeby cię ożywić. Fantastycznie idzie, naprawdę fantastyko. Gdzie jest ta laska, którą tu wysłałem już kilka razy? Czy ja jej nie wysłałem w końcu? Nie wiem. Mogę jakoś sprzedać Maxia? Wymienić na wodę coś? Kurde, chyba nie. Szkoda. Hmm. Dobra, no tutaj jakby wody nie poprodukujemy, bo nie mamy prądu. Do prądu mamy jednego ludzika mniej, bo nie żyje. Dwóch! O, Duduś też umarł. Ekstra. To jest dramat w ogóle, nie, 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 nie wiem. To jest... Co tu może iść gorzej jeszcze? Ktoś tam pisał, żebym w ogóle zaczął grać od nowa, ale ja nie chcę się tak głupio poddawać. Chociaż no podejrzewam, że gdybym tego nie nagrywał, to bym zagrał od nowa, bo tu już jest wszystko skopane. Mm. Nie wiem, jak wyjść na prostą. Tu nic nie mogę zrobić. O, ewentualnie te cele jakoś by mnie może podratowała, ale tu jest za dużo. Dobra, zobaczmy, co nam... Co myśmy tu przywieźli w ogóle. Mamy dwie bronie. Z... Dobra, damy je komuś. Damy tutaj tym ludzikom od wody, bo oni ciągle dostają po dupie. Co dalej? Co my, co my tu jeszcze mamy? Co my, co my... Nie tu. Mamy jakiś ciuszek, który zwiększa wszystkiego po jednym i tutaj, dobra, damy też tym ziomeczkom, bo oni nie mają nic, że w ogóle bieda tutaj. Zawsze im to trochę to agility zwiększy, nie? Nie wiem, co to da. Znaczy percepcję oni potrzebują, ale to percepcję to też zwiększa, nie? Tak, dobrze myślę, no. O, i tutaj teraz mamy jedzonko, jedzonko poszło, mamy full, zraszuję jedzonko, Jedzon, jedzonko się uda, bo dlaczego? Dlatego, że ja go potrzebuję, znaczy nie potrzebuję i to się zawsze udaje, ale jak potrzebuję prądu albo wody, to jest fail. Taka to jest gra.
Dzieci. Dzieci jak dorosną, to w zasadzie mi to nic nie da, bo ja potrzebuję po prostu yy, pomieszczeń, a nie ludzi teraz. Dobra. Junk. Możemy to sprzedać. To oczywiście są no, grosze, no. Za mało hajsu jest, żeby wskrzesić któregoś z naszych kolegów. To jest <laughs> moja moderacja. <laughs> Jeszcze brakuje tutaj Jerzego. Gdzie jest Jerzy? Jerzy żyje. Jerzy żyje, bo Jerzy się nie pcha do walki, tylko kurde w laboratorium ciężko pracuje. Kurde no. Nie wiem, nie wiem co ja mogę tu zrobić w ogóle. Cokolwiek. No mógłbym na przykład wydać hajs, żeby sobie kupić coś, ale to, to jest takie słabe rozwiązanie. Ra- raczej się staram nie wydawać prawdziwej kasy w grach. O. Teraz już się nawet failuje, nawet wtedy, kiedy mi to nie robi. Już po prostu się failuje, żeby się failować. Ale jeden wyszedł, a nie, dobra, wychodzą dalej. I co? Dopiero co chyba powiedziałem, że... A dobra, karaluchy szybko padają. Dopiero co powiedziałem, że Jerzy się nie bije i wyszły na niego karaluchy. Dobra. Dostaję ciągle te poziomy, ale to mi kompletnie nic nie daje poza jakimiś tam śmiesznymi ilościami kasy. <laughs> Dobra, nie ma prądu, nie ma wody. Tutaj się... Czemu oni nie mogą zamiast produkować jedzenia, produkować wodę? Nie mogą tego prądu przekierować na to, co jest bardziej potrzebne. Może to można jakoś zrobić, a ja nie wiem jak. Room fully upgraded. Tutaj nawet to jest bardziej zupgrade'owane niż to, a i tak mi brakuje wody ciągle. Jakim cudem? Ja tego nie rozumiem. Co tu jest lepiej zrobione niż z tą wodą? Zwłaszcza, że to ten poziom jest, ten pokój jest lepiej ulepszony. No to, nie rozumiem tego. Dobra, prąd jeszcze moglibyśmy ulepszyć, jakby była kasa, ale nie mamy kasy. Okej, tutaj jest jeszcze jedno wolne miejsce, nie? Więc może damy kogoś z tych, co tu się tutaj obijają, na przykład ty ziomuś. Albert Mania, chodź tutaj. Bo zanim ja ich wskrzeszę obu, to to chwilę potrwa, więc... Bardziej jest potrzebny ten prąd niż tutaj to radio teraz, zwłaszcza, że radio i tak nie działa. Tak samo tutaj nam nie działa pomieszczenie, ale tu działa, który jest niepotrzebny. Ekstra, uwielbiam to. Przyda się jakaś możliwość ustalenia kolejności. W momencie, kiedy brakuje prądu, to które pomieszczenia są priorytetowe. Ja bym sobie wtedy to ustawił i to by sporo ułatwiło, ale ta gra, z tego co widzę, nie ma takiej opcji.
Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, jak, jak gra ustala, które pomieszczenie mm, ma prąd, a które nie. Może, może to jest, bo jest bliżej? Nie, no to jest mniej więcej taka sama odległość. No te są dalej, może, może o to chodzi. Water treatment... Yy, coś mi tam wyskoczyło, że mi brakuje, nie? Pewnie wody. Dobra, nie no, quest sobie odpuścimy my, bo tutaj jest sytuacja mm, dramatyczna. trzysta, dwieście osiemdziesiąt. No nie mam tyle kasy. Znowu jest dźwięk, ale znowu jest dźwięk znikającego tego typka. Czemu ja nie słyszę tego dźwięku, jak on się pojawia? Kolejny raz, naprawdę. A jakbym go znalazł, to bym dostał dużo kasy. Jak ktoś nie wie, o co chodzi, to tutaj się pojawia taki Mysterious Stranger, on się nazywa, czyli jakiś tajemniczy nieznajomy, powiedzmy, i on pojawia się w jakimś losowym miejscu na chwilę, dosłownie na chwilę. Jak go kliknę, to coś tam dostaję, to dostaję jakąś kasę. Ja mam dodatkowo taki cel, że muszę go kliknąć pięć razy. Jak go kliknę pięć razy, to dostanę tysiąc kasy, więc to się opłaca. Tylko że ja po prostu go nigdy nie widzę, nawet nie słyszę tego dźwięku, który oznacza, że on się pojawił, nie? Więc no, no właśnie. Cztery razy go tam zhaczyłem, ale tylko cztery. Oho, tu już znowu nie ma prądu. Nie wiem, nie wiem, co ja mogę tu zrobić, serio. Rozważam serio zrobienie czegoś takiego, że ja sobie pogram poza kamerą, tak żeby to ogarnąć. I po prostu jak wyjdę na prostą, to wtedy wam dopiero dam odcinek, bo nie chcę. No, coś to jest trochę oszukiwanie, tak? No bo nie możecie widzieć, jak się męczę, jak jestem słaby i tak dalej. <laughs> Ale no też nie wiem, czy chcecie oglądać takie odcinki, w których ja ciągle walczę o tą wodę. Czy to nie jest nudne i frustrujące? Albo nie wiem, może wolicie mieć ze mnie bekę, napiszcie w komentarzach. Ten odcinek jeszcze się przemęczymy, a później podejmę decyzję, co z tym zrobić. No nic, no w tym momencie nie mam kompletnie co tutaj do... No nic nie mogę zrobić, nic. Mogę tylko czekać, aż... Um, aż co? Aż po prostu... Nie, nie, czemu ja cię przeniosłem? Tutaj, wracaj. Wracaj, ziomuś. Aż będę miał prąd i będę mógł zraszować albo prąd, albo wodę i się uda ten rush. Working next to dead body not great for... Aha, wam się nie podoba, że tu jest trup. Ale jak zrobię remove, to co się stanie? Stracę go? No i nie chcę ryzykować. Nie wiem, co się stanie, jak zrobię remove. Dobra, woda zaraz będzie. Znaczy, ta woda niczego nie zmieni, bo i tak będzie za mało jej.
Raszować raczej, no nie wiem, raszować czy nie raszować? Ile macie życia? Zależy co wyjdzie, jak wyjdzie karaluch to luz, jak będzie pożar to luz, ale jak wyjdą te kretoszczury cholerne, to będzie lipa. Dobra, zaryzykujemy, no. Co ja mam do stracenia? No nie wierzę, nie wierzę. Dobra, pożar powinni chyba szybko ugasić, nie? W sensie nikt nie zginie od pożaru, ale znowu jest przestój w wodzie. No ale zobaczcie, czy to nie jest złośliwe. Za każdym razem jak raszuję ten pokój, który by mnie po prostu jeden raz by mnie uratował, nie? Jeden raz, no, no chociaż na chwilę. Ale nie, no nie może się udać. Mimo tego, że jest trzydzieści procent, trzydzieści dwa, czy tam trzy, czy cztery było yy, na porażkę. To ja mam, kurde, za każdym razem porażkę. No słabo, słabo. W ogóle teraz jeszcze tutaj widzicie, co się dzieje. No ludzie są niezadowoleni, no nic dziwnego, że są niezadowoleni, skoro nic tutaj nie działa. No, zaraszuję sobie apteczki chociaż. O i to się udaje, nie? To się udaje. Tu nie będziemy raszować. Jak ten prąd wygląda? Dobra, raszujemy prąd, raz się żyje. <laughs> Dobra, to nie ma sensu. To nie ma sensu, ja tylko to pogarszam. Może ja powinienem nie raszować tego i zostawić to na jakiś czas, żeby to się ustabilizowało, ale z drugiej strony, no... Sam czas tutaj niczego nie, nie rozwiąże. Nie wiem, wygląda, wygląda to, że po prostu mam autentycznie wszystkie opcje pokończone. No dopóki nie wiem, a może mi się pojawi ten typek i go kliknę, to będę miał wtedy kasę, to wtedy ożywię tych dwóch ziomeczków, to powinno trochę pomóc, ale niewiele. Ewentualnie mogę ryzykować raszowanie na wyższym procencie. Ten workshop, na cholerę mi ten workshop. Nic mi on nie daje, tylko prąd zżera. Niepotrzebnie chyba go budowałem. O, padło znowu. Teraz nawet nie zraszuję. Rush! Będziemy raszować, aż się uda. O, teraz się udało na wyższym procencie. Dobra, mamy kasę, żeby wskrzesić. Wskrzesiamy Maxia, bo Maxia ma wyższy poziom najpierw. Dobra, mamy to. Prawie mamy prąd, no ale już teraz nie mogę zraszować, bo to już jest duży procent. Mógłbym wodę zraszować, ale poczekajmy, bo jeszcze za czterdzieści pięć sekund będzie dostawa wody. To będzie znowu za mało. I teraz jest pytanie, czy ryzykować rush wody. To jest pytanie.
Tutaj to radio to jest w ogóle bezużyteczne. Chociaż no nie wiem, zostało niby godzina czterdzieści. No ale to przyjdzie... Radio co mi daje radio? Radio mi daje to, że przyjdzie jakiś ziomuś nowy. I gdzie ja go dam? Dam go do tych pomieszczeń, które mi są w życiu w ogóle tutaj nie uratują, nie uratują mi sytuacji w żaden sposób, bo tu, albo tu, albo tu mogę dać ziomeczka, albo tu, chociaż tutaj nie mam, a nie, mam jakiś tam schemacik, więc mógłbym jakąś jedną broń zrobić, ale Maksiu, do roboty. Ty Zach- Zachary pójdziesz, gdzie pójdziesz? Pójdziesz gdziekolwiek. O, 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 jest dźwięk. Szybko, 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 trzeba znaleźć tego typa. Jest. Jest. Wow. Dobra, coś się udało, coś się udało, wreszcie coś się udało. Możemy wskrzesić Dudusia. Co? Aha, muszę jeszcze kliknąć na ten cel. No, halo, halo, halo. Assign fifteen dwellers to the right room. Ale fajny cel. Dobra, weźmiemy stąd jakiegoś typa, który ma mało siły. Na przykład Albert Manie. Albert Mania, idź na razie tu. A ty, Duduś, wstawaj i do roboty. Do roboty. I co, to po prostu chodzi o to, żeby przypisać ziomeczków do pokojów? I, i mi się to będzie zaliczać? Nie, nic mi się nie zaliczyło. Assign fifteen dwellers to the right room. Dobra, nie chcę tego. Perform fe... A. To jest dobra nagroda, ale kurde, zanim ja to zrobię, to będzie trwać długo. Dobra. Collect fifteen Stimpaks, to też będzie trwać długo. No nie, no kurde, nie będę. To, to zmienienie tego celu kosztuje mnie trzy Nuki Coli, czyli te premium, premium, premium coś. Więc ewentualnie tutaj ten pożar, ale to mi też dużo nie da, to jest mało kas. Scrap fifteen weapons and outfit. Może te outfity poskrapujemy. Na przykład to. A jak to ściągnąć? Muszę mu tak dać. Nie, ty masz za fajny ten outfit, żeby go skrapować. Ty nie masz. Ty masz to, ten też masz fajny, no tego nie będziemy skrapować. Czy ktoś ma jakiś gówniany outfit, który się do niczego nie przydaje? Ta pani ma gówniany outfit. Chociaż no nie, dobra, tutaj do percepcji jest wszystko potrzebne.
Gdzie mi tu idziesz? Nie chciałem cię tu. Dobra, prąd, prąd. Bierzemy prąd. E, ty masz, co, co to daje ten strój? On daje endurance. Endurance. Endurance mi jest też to na razie do niczego niepotrzebny, ale on daje aż cztery, więc kurde, no nie wiem. Wydaje mi się, że lepiej by było to zostawić na, na dłużej. A te babki w ciąży mają jakieś stroje? Bo wtedy one się nie pokazują. Zaraz zobaczymy. Nie, nie mają. Tu jeszcze jest jakaś pani. Ale nie ma stroju. Co ja mam tak mało tych strojów w ogóle? O, dobra, to możemy mm, zeskrapować. Teraz tak. Outfits. Scrap all. To też zeskrapujemy. Kurde, nie trafiłem. Czemu ja tak nie trafiam? Scrap. Bang. Bang. Sprzedaj. I co? I ile nam tego zostało tam do zeskrapowania? Jeszcze dużo, nie? Mamy sześć na piętnaście. Tylko że to jest warto zrobić, bo zobaczcie, za to jest ta skrzyneczka, a skrzyneczka daje najlepsze nagrody. Dobra, nie jest źle. Znaczy, <laughs> jest dalej źle, ale jest lepiej niż było. Trochę mnie martwi to, że to zadowolenie im mega spada. No ale jak im nie spada? Dobra, spróbujemy pościągać trochę to promieniowanie z nich. Mam dużo tego. Po- powinni się troszkę bardziej wtedy cieszyć. Pyk. Pyk. Nie wiem, jak to ich zadowolenie wpływa na to, ile oni czego produkują. W ogóle na co to wpływa, ale na pewno na coś wpływa. A, ty jesteś dzieckiem. Co, dziecku nie mogę dać ten? Jaka w ogóle hamuwa, patrzcie. Ona jest napromieniowana, tak jak wszyscy inni, ale uleczyć jej nie mogę. <laughs> Bardzo humanitarna gra. Czemu ja mam tyle tych, kurde, nadpromienników? Skąd, skąd ja tyle tego mam? Dobra, y, muszę nazwać jeszcze kogoś w tym, w tym odcinku, bo nie nazwałem, nie? No nie pamiętam, kto tam jest w rankingu kolejny, będę musiał tam zajrzeć. Ale coś nie, nie rośnie, ten, ten wskaźnik zadowolenia za bardzo. Nie, to jest dziecko. Dzieci się nie liczą w tej grze z jakiegoś powodu. Dobra, styka, nie będę tego więcej na razie. No, znowu nie ma prądu. O, woda jest ekstra. O, mogę to zraszować. I tu będzie fail na sto procent, bo tutaj jeszcze nie miałem faila. A nie, miałem faila. Ja, to jest drugi fail. No i zobaczcie, no, powiedzcie mi, że to nie jest podejrzane to, jak ta gra failuje te, te rushe. No, po prostu...
O nie, jeszcze ten kret wyszedł, a tu jest tylko jeden typ. Muszę wysłać kogoś, kto się umie bić. Okej, no dobra, no i było nieźle. I co się stało? I co się stało? Się sfailowało, no. Nie wiem, a może po prostu niepotrzebnie to robię, może tego nie trzeba ruszać. Może te wszystkie wskaźniki same wrócą do normy, jak nie będę tego ruszał, nie będę tego raszował. No nie wiem, nie wiem. Ciężko powiedzieć. Wracaj, Duduś, do roboty. Dobra, zerknę sobie w ranking, kogo tam trzeba dodać. Okej, według rankingu kolejną osobą jest użytkownik o nazwie Galaktyczne Klocki. Tak sobie myślę, że skoro to jest e, taka nazwa Galaktyczne Klocki, to może nazwiemy jakąś panią, tak? Żeby tutaj, <laughs> sorry, jeżeli to oglądasz i ci się to nie podoba, to daj znać, ja to zmienię, ale musimy też mieć jakieś panie ponazywane, nie? Bo, a no tak jak mówię, w rankingu nie ma e, nie ma pań, a masz jedyną taką nazwę, która no nie jest ewidentnie nazwą męską, nie jest imieniem męskim, więc no wykorzystam to. Więc Galaktyczne Klocki to będzie pani, jakaś taka z najwyższym poziomem, czyli Grace Green. Galaktyczne Klocki. Dobra, pyk. A to jest ta pani, która tutaj, kurde, no nie wyrabia się z wodą za bardzo. Zresztą nie tylko ona. Okej, okay, żegnam się z wami i muszę się teraz dobrze zastanowić, czy spróbować tą sytuację naprawić poza kamerą i wtedy wam zacząć nagrywać, czy dawać wam odcinki po kolei. Jeżeli macie jakieś zdanie na ten temat, to napiszcie w komentarzu. Dzięki, na razie, cześć.